Jesteśmy właśnie w okresie, w którym e, wszyscy rozliczamy podatki. Dostajemy te pity, potem się rozliczamy, e, kontaktujemy z Urzędem Skarbowym. Bardzo nerwowy okres e, dla wszystkich. E, Dlatego ze mną Arkadiusz Rzeżawski, który reprezentuje drugi Urząd Skarbowy Łódź Górna.
Dzień dobry.
I opowie nam Pan trochę o tym, jak zrobić, żeby rozliczyć się szybko, sprawnie, z jak najmniejszą ilością nerwów, żeby to przebiegło tak, żebyśmy za rok chcieli się znowu rozliczać. Nie wiem, czy chcieli, ale żeby to takie nerwowe nie było.
Mhm.
Bo co? Bo Urząd Skarbowy się zmienia, Wy jesteście coraz bliżej klientów, coraz bliżej ludzi i staracie się rzeczywiście różne nowości wprowadzać, które nam, biednym podatnikom, ułatwią.
Tak, no dziękuję Pani redaktor za, za to wprowadzenie, trochę takie trwoga aż, ale nie, faktycznie w tej chwili to nasze rozliczanie do dochodów rocznych z poprzedniego roku jest bardzo, można powiedzieć, przyjemne i łatwe niż to, co było kilka lat temu, kiedy osoby musiały to wypełniać papierowo i stały często w kolejkach, chociażby w urzędach skarbowych, ale na pewno Pani redaktor pamięta chociażby ten ostatni dzień składania zeznań, czyli trzydziestego kwietnia, kiedy i telewizja, i wszelkie media, i Poczta Polska była zasypana kolejkami, żeby złożyć przed właściwym terminem zeznanie. W tej chwili to wszystko, remedium na to, nazwijmy zło, którego już nie ma z pewnością, to jest e-Urząd Skarbowy i między innymi rozliczenie e P I T, czyli to wstępnie wypełnione zeznanie podatkowe dla osób prowadzących, nie prowadzących działalności gospodarczej, ale także mamy te narzędzia, które już dotyczą osób na innych rozliczeniach podatkowych, czyli na przykład prowadzą działalność gospodarczą chociażby na podatku P I T trzydzieści sześć L, czy w formie zryczałtowanej, gdzie mamy chociażby najem opodatkowany, albo zwykły P I T trzydzieści sześć, czyli tak zwane zasady ogólne, tyle że tam już tych informacji nie będzie tak kompleksowo jak w przypadku tego P I T trzydzieści siedem, najbardziej popularnego.
Tam już trzeba będzie trochę sobie radzić samemu.
No tak, bo tam chociażby przychody z prowadzonej działalności, o tym wie przedsiębiorca, który prowadzi tą działalność, musi to wypełnić, ale już te dane podstawowe, to jest, to jest, to jest bardzo duże klucz tych rozwiązań, że kiedyś, ja pamiętam pracując x lat w organach podatkowych, często były błędy chociażby w danych rejestracyjnych, tak, w danych związanych z tym, kto w ogóle nam się opodatkowuje. W tej chwili logując się do e-Urzędu Skarbowego mamy już te dane z automatu za, zaciągnięte, a w przypadku P I T trzydzieści siedem mamy także wszystkie informacje od naszych płatników, czyli od naszych pracodawców. No i często się tak zdarza, ja tak, tak mam przynajmniej rozmawiając ze znajomymi, że kiedy się logujemy do tego e P I T u przez e-Urząd Skarbowy, dostrzegamy, że na przykład jakąś mieliśmy umowę zlecenie, o której w trakcie roku y, zapomnieliśmy, tak? Czyli dzisiaj byśmy pewnie tego papierowo nie ujęli, a tu już systemowo mamy wszystko ujęte. Y, Uzupełniamy oczywiście o właściwe ulgi bądź odliczenia.
No bo to trzeba zrobić na piechotę, bo y, najłatwiej jest, jak y, mamy jeden rodzaj pracy, najlepiej umowę o pracę, albo jesteśmy emerytami I to jest jedno źródło naszego dochodu, jedno źródło jednocześnie podatków, to mamy, niczego nie odliczamy, to mamy gotowca.
Hmm.
Właściwie my tam wchodzimy i możemy kliknąć wyślij.
Tak, dokładnie. Natomiast też nie do końca, bo też te dane w zakresie ulg, które są z poprzednich lat dotyczących chociażby ulgi z tytułu posiadania dzieci, to już się zaciąga, system zaciąga. System zaciąga także z poprzedniego roku chociażby nasz pożytek publiczny, czyli ten półtora procent, który jest teraz od dwóch lat na pożytek publiczny. Oczywiście możemy go zmienić, tak? Możemy wskazać inną organizację i tu też zachęcam do tego, bo to są pieniądze, które tak wpływają do budżetu państwa. Oczywiście idą na te wszystkie rzeczy, które są potrzebne w ramach.
Ale takie poczucie, że jesteśmy trochę bardziej decyzyjni.
Tak, trochę jesteśmy decyzyjni i powiem szczerze, że tu naprawdę bijemy rekordy jako takie obywatelskie postawy w zakresie przekazywania tego półtora procenta, bo wskazujemy nie tylko organizację, ale bardzo często konkretny cel. Czyli chcemy pomóc konkretnej osobie albo konkretnej instytucji, czy też celowi, bo te cele są różne, nie tylko takie pomocowe związane chociażby z, no, z opieką zdrowotną, z pomocą chorym, tylko często jest cel taki bardzo ogólny albo wzniosły. No, w tym roku bardzo dużo z pewnością będzie celów związanych z powodzią, tak, która była w poprzednim roku i tutaj też ten pożytek publiczny no jakby często pozwala nam poprzez jedno kliknięcie, tak, poczuć się, tak jak pani redaktor mówi, że pomagamy i do tego naprawdę zachęcam. No i jeszcze tylko powiem, że w zakresie tych oczywiście ulg, jeśli mamy jakąś kwestię, którą system nie, nie ujmuje, no to musimy uzupełnić, czyli chociażby chcemy się rozliczyć z małżonkiem, tak, chociaż nie wszyscy chcą oczywiście, ale <laughs> czasami jest to, jest to preferencja.
Albo z dzieckiem.
Tak, czasami są te elementy, które powodują, że musimy tą swoją interakcją zadziałać. No i tu jeszcze bardzo istotna zmiana w ostatnich miesiącach. Mamy aplikację mobilną e-Urząd Skarbowy, którą darmowo ściąga, ściągamy przez podatki kropka gov kropka p l na nasze smartfony, więc
Musimy mieć smartfona. Proszę mi wierzyć, nie wszyscy mają. <laughs>
okej, tak, natomiast musi mi pani redaktor też wierzyć, że często chociażby w komunikacji publicznej, kiedy się naprawdę jest to już coraz bardziej powszechne jakby, no można powiedzieć, że bez tego...
Ale ci, którzy mają, mają dodatkowe rozwiązanie, ułatwienie, że będzie szybciej.
Tak, tak, ułatwienie i, i naprawdę o tyle to jest dobre rozwiązanie, że to jest moment, kiedy ściągamy tą aplikację, możemy się uwierzytelnić poprzez później nadawany numer PIN, bądź nawet biometrycznie, czyli odciskiem palca, więc można powiedzieć, że resort finansów i I K A S to także te narzędzia, gdzie no, jesteśmy w takiej nowoczesności naprawdę bardzo, bardzo dużej. Ale oczywiście e-Urząd Skarbowy to tam jest, ba- no, mamy bardzo dużo tych elementów związanych z, z rozliczeniami podatków, ale nie tylko, tak?
Ja tylko przypomnę, że to jest bardzo istotne, bo w tej chwili od piętnastego lutego to wstępnie wypełnione zeznanie jest tam gotowe i często pokutuje taka...
Ono jest szybciej niż my wiemy, bo nie wszystkie pity jeszcze do niektórych w tym okresie spłynęły, bo czas jest do dwudziestego ósmego lutego, a od piętnastego Urząd Skarbowy już wie.
Dokładnie, tak. Tak. I już, już wie, tak, bo płatnicy są zobowiązani do końca stycznia złożyć to do właściwych urzędów, oczywiście też przez dedykowane narzędzia elektroniczne, więc faktycznie dużo podatników się loguje, zobaczyć, czy ile tam faktycznie jest. I tu też taka moja prośba i uwaga, bo często widzimy, że jest coś do zapłaty, co też oznacza, że jesteśmy społeczeństwem coraz bardziej jakby bogatym i bardziej, bardziej musimy więcej włożyć ten, tą część do budżetu państwa. Ale pokutuje taka teoria, że jeśli teraz się rozliczę, to znaczy, że muszę od razu zapłacić podatek, tak? Natomiast tak nie jest, bo w przypadku podatku dochodowego od osób fizycznych ten termin to jest trzydziesty kwiecień, więc jeśli dzisiaj nawet um, rozliczę się tam, kliknę w tym epicie, to dokonać zapłaty musimy do trzydziestego kwietnia, tak? Natomiast w przypadku nadpłaty jest zupełnie inaczej, tak? Bo tu im szybciej, no, im szybciej złożymy, tym szybciej odzyskamy nadpłatę i też przez te dedykowane narzędzia e-Urzędu Skarbowego i e-PIT-a mamy tylko my jako Krajowa Administracja Skarbowa czterdzieści pięć dni na dokonanie zwrotu, a jakbyśmy się chcieli przejść do urzędu fizycznie, no to nie dość, że się stracimy czas, to jeszcze na tą nadpłatę będziemy czekać aż trzy miesiące.
Trzeba dłużej poczekać.
No, dlatego te narzędzia są tak naprawdę...
Czyli lepiej to zrobić elektronicznie, ale to nie jest tak, że będziemy czekać trzy miesiące, proszę nie straszyć, że do trzech miesięcy, <laughs> bo bywa szybciej.
Tak. Do trzech miesięcy, oczywiście, tak, natomiast bywa oczywiście szybciej, natomiast przy czterdziestopięciodniowym tym terminie przez y, chociażby złożenie e-PIT-a, no ten termin czterdziestopięciodniowy też jest do czterdziestu pięciu, natomiast tak z, z naszych badań wynika, że czasami ten zwrot się dzieje po kilku, a czasami taka średnia to jest do, do dwóch tygodni.
Tak.
Także jeśli to, to się, no na pewno są te korzyści. Tu, tu też bardzo duża uwaga, żeby ten zwrot się zadział bardzo szybko. Właściwy urząd skarbowy musi mieć wiedzę o rachunku bankowym, tak? Czyli jeśli tego rachunku nie ma zgłoszonego, bo często też nasi podatnicy mówią...
A jest tak jeszcze, bo yy, my, mam poczucie, gdzieś już się trochę przyzwyczailiśmy, że to jest najszybciej, yy, bo kiedyś rzeczywiście jakieś przekazy były, jakieś, yy, no właśnie, ale teraz już większość posiada po prostu te konta bankowe, bo są różne takie wymogi też z pracą bardzo często związane, że trzeba to mieć.
Mhm. Mhm. Są jeszcze przekazy, tak. Tak, nad... Mhm.
Yy, jeszcze nie wszyscy się przyzwyczaili, że to dobrze jest od razu Urząd Skarbowy poinformować.
Może inaczej. Rachunek co do zasady mamy, nazwijmy to, większość posiada, natomiast często zmieniamy te rachunki bankowe, czyli zmieniamy chociażby banki, bo patrzymy, gdzie jest korzystniej i tak dalej. I trzeba pamiętać o tym, że zmiana tego rachunku także rodzi za sobą konieczność zmiany w urzędzie, żebyśmy dostali na ten właściwy rachunek bankowy zwrot, więc to jest istotne. I tutaj także e-Urząd Skarbowy, bo możemy złożyć tak zwany dokument Z A P trzy, który aktualizuje nasze dane w tym zakresie. I tu też zachęcam, bo wtedy ten zwrot idzie w, zdecydowanie szybciej, ale co istotne, jeśli będzie ten rachunek zgłoszony, to pójdzie każda kwota nadpłaty, czyli nawet jeśli będzie ta przysłowiowa złotówka, to ją odzyskamy. Natomiast jeśli nie będzie tego rachunku, to do trzydziestu dwóch złotych, czyli do wysokości dwukrotności kosztów upomnienia, zwrot będzie oczekiwał na przyszłe jakby należności, czyli nie będzie zwrócony przekazem chociażby, bo jest koszt zwrotu, czyli jest tak zwana właśnie opłata Porto, którą Poczta Polska pobiera, więc naprawdę korzyści ze zgłoszenia rachunku jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej i do tego zachęcam, tak? Bo to na pewno ta szyb-, szybsza forma zwrotu nadpłaty jest, ale gdyby też ktoś z Państwa miał wątpliwość w zakresie tego, to te wszystkie informacje znajdą się także w Urzędzie Skarbowym, czyli jak się tam zalogujemy, to widać chociażby nasze rozliczenia, tak? Czyli widać, czy mamy tą nadpłatę, czy też nie. Gdyby się okazało, że jednak jest coś do zapłaty, to też mamy bardzo nową taką usługę, która powoduje, że nie musimy w serwisach zewnętrznych dokonywać płatności, tylko od razu pojawia się właściwy przycisk zapłać, opłać i przechodzimy do bankowości bądź elektronicznej, bądź tak jak kiedyś mówiliśmy, płacimy blikiem. To też jest polskie rozwiązanie, więc można powiedzieć, że w tych zakresach tych mobilności i takiej innowacyjności no jesteśmy tutaj, mam nadzieję, przodującą administracją. I tu też może taka uwaga, bo no jeśli mówimy o urządzeniu mobilnym, to często mamy wątpliwość, czy to jest faktycznie ta aplikacja, czy nam czegoś nie zabierze, tak, czy tutaj nie będzie jakiegoś wy-, wyłudzenia danych.
No też ja myślę, że mogą być takie obawy, że jeśli my dokonujemy bardzo poważnych czynności, bo to są bardzo poważne czynności, za pomocą telefonu, który możemy zgubić, to gdzieś się pojawia jakiś opór.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak go przełamać?
Tak, to, to jak gubimy, to w ogóle to, to z reguły jest nieszczęście, tak? Większe niż cokolwiek innego się dzieje.
Podobno to się zmieniło kiedyś, taką najgorszą rzeczą było zgubienie kluczy do mieszkania, obecnie jest to zgubienie telefonu.
Okej. No, no wierzę, tak, bo faktycznie bez telefonu już nie umiemy funkcjonować. Natomiast tego faktycznie nie powiedzieliśmy, aplikacja nie jest połączona z naszymi danymi osobowymi, to znaczy, że jeśli nawet ją zagubimy, to raz, że możemy z zewnętrznej strony web ją odinstalować, czyli po prostu, żeby nie była na tym.
To jest bardzo ważna informacja, że ona jak tam jest w tym telefonie, to możemy ją z tamtego telefonu usunąć tak, żeby nikt nie próbował nawet.
Tak, tak. Tak jest. Tak. Co więcej, aplikacja jest tak zbudowana, że nawet jak się tam logujemy i coś robimy, to nie zapisują się te dane na naszym telefonie, co jest bardzo istotne, tak, że to jest tylko w tej aplikacji, ale też bardzo istotne, że jeśli ściągamy tą aplikację e-Urząd Skarbowy, to żeby to robić wyłącznie z, ze strony podatki kropka gov kropka p l, bo często nam się coś pojawia, tak, z tożsamą nazwą, z tożsamym nazewnictwem i tu bądźmy ostrożni, no bo to jednak wiadomo, że, że trzeba z dedykowanych stron ściągać i z pewnością No nasi stali podatnicy, czy też klienci, którzy tu nas ciągle oglądają, z pewnością wiedzą, które to są strony, ale zachęcam, żeby właśnie no, tylko na, przez te strony dedykowane, bo to jest podstawa pewności no, wszelkich transakcji, które tam robimy i też tego, że nic się nie stanie złego.
Czy jak ktoś już jest taki y, bardzo obyty, ma tego smartfona, bo jak powiedziałam, tak, no my mamy, akurat tak się, tak się złożyło.
Czyli ja i pani redaktor, tak?
To co? Ściągamy aplikację ze strony urzędu, żeby to była wiadomo już bezpieczna aplikacja.
Mhm.
Jak wygląda dalej korzystanie z tego?
To jest bardzo proste.
Trudne, nietrudne, właśnie.
Tak, bardzo proste. Ja może szybciutko, po prostu nie będzie to widać oczywiście moich danych, tak, ale aplikację mam ściągniętą, no bo jako pracownik K A S mam. I oczywiście jak już jestem, mam nadane akurat biometryczne blokowanie, czyli wystarczy, że podam numer PIN-u i za chwilę aplikacja się pokazuje i już mam dostęp do tych usług, które są, czyli poszczególne kafelki na tę chwilę.
I już. Chwila, moment.
Tak, chwila, moment i oczywiście no to jest o, o tyle fajne, że rozmawialiśmy tutaj, że często używamy tych aplikacji Urzędu Skarbowego no już poza naszą aktywnością zawodową. Nie jesteśmy, nie musimy się zwalniać z tej pracy, tak? Nie musimy ustawiać konkretnie dnia pod, pod wizytę w Urzędzie Skarbowym, tylko w każdej porze dwadzieścia cztery godziny na dobę wchodzimy, piszemy coś do urzędu. Oczywiście zachęcam, żeby były to dobre informacje, czyli pozytywne, ale
Ale pytania zadajemy, wątpliwości rozwiązujemy.
wątpliwości, tak, możemy złożyć oczywiście ten E P I T, możemy złożyć to zaświadczenie o niezaleganiu, o dochodach, które są bardzo istotne, chociażby kiedy staramy się o wszelkiego rodzaju, czy też kredyty, czy jakąś formę pomocy społecznej. Bardzo istotne, bo przez to narzędzie oczywiście te wszystkie funkcjonalności są bezpłatne. Natomiast gdybyśmy to fizycznie musieli zrobić, to mamy koszt opłaty skarbowej. No zawsze to są jakieś pieniądze, które no niepotrzebnie wydajemy. Ale co jeszcze bardzo istotne, to jak się logujemy do tej aplikacji, czy do tej, czy poprzez Urząd Skarbowy, poprzez stronę internetową, to pamiętajmy, że nie musimy nigdzie wpisywać swoich danych. Już te dane są. I to jest bardzo duża, duże ułatwienie, bo nie musimy także podpisywać tego dokumentu elektronicznym podpisem kwalifikowanym, tylko po prostu podpisujemy, wysyłamy, czy to zeznanie, czy, czy, czy korektę, czy patrzymy, jak przeznaczyć wpłatę, chcemy wyjaśnić. Mamy tutaj, kiedyś mówiliśmy, pani redaktor, o tym, że możemy też zobaczyć te złe rzeczy, czyli chociażby zaległość albo na przykład zaległość z tytułu mandatu, tak?
Ale to dobrze jest wiedzieć, że to jest.
Dobrze jest wiedzieć, tak? I, i, i tu naprawdę zachęcam, żeby czasami sobie wejść, tak, że jest taka opcja raport podatnika, czyli można sobie go wygenerować i zobaczyć, co urząd o nas wie, a co więcej, czego brakuje, bo czasami się okazuje, że na przykład brakuje jakiegoś elementu dokumentu, który można by uzupełnić i właśnie w tym narzędziu będzie to wszystko widoczne, czyli można powiedzieć, że nie tylko urząd wzywa, ale także my możemy samą kontrolą zobaczyć, czy jesteśmy fair wobec Urzędu Skarbowego. Naprawdę zachęcam, ja też powiem szczerze, mimo że no, pracuję oczywiście w instytucji X czasu, to, to narzędzie e-urzędu faktycznie zaskakuje czasami pozytywnie oczywiście tymi rozwiązaniami, bo resort cały czas pracuje nad nowymi elementami. No i tu obecnie jest ten element związany z aplikacją, ale także te, tym, że widzę swoje wpłaty, widzę to, co w trakcie chociażby jak ktoś prowadzi działalność, dokonywał wpłat na zaliczki, więc tutaj naprawdę ta funkcjonalność no, powoduje, że jakby odchodzimy już od takiej stricte kontaktów człowiek-człowiek, tak? Chociaż może to...
No ale to powiedzmy, że z jednej strony może i gorzej, jeśli lubimy spotkać się z człowiekiem, ale z drugiej strony o tyle łatwiej, że nie musimy czekać, nie musimy stać w tych kolejkach, no bo to mamy zawsze przy sobie, jak nie w formie telefonu, to w formie komputera, więc to na pewno przyspiesza.
Tak. Mhm. Tak, oczywiście. Tak.
Jak sobie przypomnimy o dwudziestej trzeciej, że trzeba coś tam, to możemy to zrobić w przypadku wizyty fizycznej, no o dwudziestej trzeciej urząd zamknięty.
Tak, natomiast też nawet tej dwudziestej trzeciej, jak zapałamy tą miłością, żeby przyjść do urzędu skarbowego, to możemy też umówić wizytę, tak? Czyli poprzez umów wizytę wskazujemy konkretny dzień, czyli nie też wymuszeni jakby tym, kiedy możemy, tylko kiedy chcemy. Ustawiamy konkretną jakby dzień, godzinę i wtedy przychodzimy do urzędu już od razu jakby czekamy na, wtedy na takiego podatnika z tą obsługą. I tu też może taka bardzo ważna uwaga, bo mówiliśmy pani, u pani redaktor niejednokrotnie, że my też jesteśmy i też staramy się doskonalić i badać nasze, nasze usługi, że jeśli umawiamy taką wizytę, czy w ogóle robimy jakąś interakcję w e-urzędzie skarbowym i pojawia się możliwość podawania naszego numeru maila, to zachęcam do tego, dlatego że często po takiej wizycie wtedy pojawi się ankieta. W ankiecie będzie można napisać oczywiście, mam nadzieję, same dobre rzeczy.
Pan cały czas tak mówi, że same dobre, ale jak wszyscy będą chwalić, to nie będziecie wiedzieli, co poprawić.
Ale właśnie dlatego, dlatego zachęcam do podawania tego maila w e-wizycie, w umawianiu przez wizytę, bo to, tam oczywiście nie ma takiej możliwości, żeby tylko jak się pisze dobre słowa, to przechodzi, a jak złe, to nie. Natomiast to pozwala nam jakby też patrzeć, w jakich obszarach trzeba się doskonalić, tym bardziej, że no miejmy świadomość, że podatnik może tutaj nie tylko składać zeznanie, to P I T trzydzieści siedem, tak jak się teraz dzieje, ale nie wiem, może dostać spadek, może dostać darowiznę, też dobre rzeczy oczywiście.
To są trudniejsze już sprawy.
E, tak, ale może nabyć nieruchomość, tak, może być podatnikiem podatku od czynności cywilnoprawnych, czy chociażby kupić jakiś samochód, więc tych obszarów podatkowych jest bardzo dużo. No a czasami się też może zdarzyć, że będzie chciał rozłożyć jakąś zaległość na raty, tak? I to ten obszar, w zależności od tego, co by...
I Urząd Skarbowy jest łaskawy, pozwala.
No to oczywiście są przepisy ustawy o ordynacji podatkowej, ale mówię, że te obszary są bardzo szerokie i różne i to powoduje, że każdy ma inne oczekiwania, takie też to musi być dostosowane, dla, dlatego zachęcam do tych ankiet, tak, bo to naprawdę, oczywiście do szczerych, tak, żeby tutaj nie, nie było.
No też, żeby było wiadomo, co jest dobrze, a co trzeba poprawić.
Tak, tak, dokładnie.
Ale powiedzmy też o tym, że, bo wspomnieliśmy, że czasami jest trochę trudniej, że my mamy tego gotowca, jak tam wejdziemy i wiemy, kto ile zapłacił, bo był do tego zobowiązany, czy my sami.
Hmm? Mhm. Mhm.
No ale chcemy zastosować jakieś ulgi, chcemy dostać tego zwrotu trochę więcej, bo nam są pieniądze bardzo potrzebne i możemy to zrobić. Absolutnie tak. Jakie ulgi są takie, z których, nie wiem, korzystamy najczęściej? To jest najbardziej powszechne i warto, żebyśmy mieli świadomość, że możemy to zrobić.
Tak, oczywiście najczęściej no to jest z tytułu wychowywania dzieci, ale bardzo często też podatnicy, oczywiście uprawnieni, korzystają z ulgi rehabilitacyjnej. Ulga jest o tyle istotna, że raz, że jest to kwota dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt złotych, a dodatkowo można także w ramach tej ulgi dodatkowo jeszcze wskazać kwestie związane chociażby z wydatkami na leki. Tam jest oczywiście warunek, to też przestrzegam tutaj wszystkich Państwa, że to nie chodzi o każdą kwotę, tylko każdą wydatkowaną powyżej stu złotych w danym miesiącu, więc to też są jakieś uwarunkowania w tym zakresie, ale faktycznie możemy także edytować ulgi czy też odliczenia związane chociażby z darowiznami. Mówiłem tutaj o powodziach, powodzianach i właśnie pamiętajmy, że także w trakcie roku możemy przekazywać pożytkowi publicznemu jakieś kwoty i później w naszym zeznaniu to odliczać. Poza tym, co nam się wygeneruje w, za, w zakresie półtora procenta. I to też jest bardzo powszechne, bo to jakby w trakcie roku pomagamy.
A jak to zrobić? To jak już jesteśmy tak bardzo e, e, e ludźmi, że tak powiem.
Mhm. Szczegółowo. Mhm.
Bardzo często wpłacamy poprzez te serwisy crowdfundingowe jakieś kwoty.
Tak.
Czy to się liczy?
Tak, o ile oczywiście organizacja ma charakter pożytku publicznego i często y, zobaczymy w tych takich bardzo znanych serwisach, że przy, po podaniu maila przyjdzie nam na mail, maila potwierdzenie właśnie dokonania darowizny, która jest podstawą do odliczenia w tym roku, w którym akurat jesteśmy, czyli z reguły na następny rok tak będziemy musieli to wykazać. I zachęcam, bo często właśnie nazwijmy to złotówka do złotówki, jakieś pieniądze się uzbierają. Trzeba mieć na to oczywiście potwierdzenie. Z reguły puszczamy to z konta, więc też mamy to potwierdzenie i to pozwala nam odliczyć wtedy tak od, od tych naszych zobowiązań podatkowych w podatku dochodowym oczywiście od osób fizycznych. A dodatkowo, jeśli jeszcze wyjdzie nam ten podatek z półtora procenta, no to już możemy tak wskazać właściwą organizację.
Dobro się opłaca.
Dobro się opłaca i to ja, ja wiem, że może trochę rzucę takie hasło nie, niepopularne, ale to nie tylko jakby podatnicy, ale także wszelkiego rodzaju instytucje, szczególnie w tym okresie powodzi, pokazały, ile, ile faktycznie tej pomocy poszło w tym zakresie. Ja tu też no, chciałem jakby trochę pochwalić z naszego obszaru łódzkiego, bo bardzo dużo tej pomocy poszło do właśnie szczególnie obszarów Dolnego Śląska. I także moi koledzy i koleżance, bo też koleżanki, bo mamy w swoim obszarze także funkcjonariuszy służby celno-skarbowej i oni fizycznie także w takiej pomocy uczestniczyli bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc myślę, że pomimo tego, jak czasami jest taki ciężki jakby odbiór tego, jak, jak, jak funkcjonujemy w codziennym życiu, to faktycznie ta, ta, ta pomoc idzie z, z każdej strony.
To podsumujmy. Nie bać się Urzędu Skarbowego, wchodzić na stronę, ściągać aplikację z, z strony, która jest sprawdzona, a nie nie wiadomo skąd.
Z legalnej strony, tak. Mhm. Tak, dokładnie.
I być na bieżąco, bo zawsze lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, obojętnie w którą stronę przepływ pieniędzy ma iść.
Tak, by, być na bieżąco i pamiętać, że ta kolokwialna złotówka do zapłaty, ale także do zwrotu i jedno i drugie jakby w systemie finansów publicznych jest bardzo potrzebne i, i, i zachęcam do tego, żeby nie tylko się aktywować, kiedy jest nadpłata, ale także w terminie wszystko regulować z Urzędem Skarbowym.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.